Hello się z wami z mojej maliny, że tak się wyrażę, zwanej garażem. Troszkę, że tak powiem, o kurczę, niewyspany, troszkę czasu minęło, zanim pozbierałem graty, bo się okazało, że trzeba będzie zrobić hamulce w Golfie. Yy, także bez zbędnego pierdolenia przechodzimy, że tak powiem, do kręcenia. Także tak, tu mamy cały, że tak powiem, rozgardiaż. Lampkę taką, kurwa, i ścianę taką, <laughs> kurwa, bardzo seksowną. Tu jest jeszcze folia do szyb. Proszę państwa, tą folię do szyb trzeba gdzieś przełożyć, kurwa. Ale na razie ją oprę. Oprę gdzieś tu, kurwa, z boku, tylko żeby się jebana nie pogniotła. O, git. Także tak, tu mamy Trw na przód. Yy, kurwa, tu mamy filtry i kabinowe, jakieś tam inne gówna. Olej też będziemy zmieniać, ale to nie wiem, czy dzisiaj. Bo, że tak powiem, nie wiem, czy starczy czasu. Na tył mamy mailaki. Ponoć dobre, zobaczymy, kurwa. Także tak, tu mamy komplet na przód, tam mamy komplet na tył. No i co? Odkładamy te filtry wszystkie na bok, te wszystkie, kurwa, ładowarki, smarki i inne takie. Ech, filtr na bok, kurwa, i szykujemy cały tutaj, kurwa, bajzel. To pójdzie na tył, elegancko, to pójdzie na przód. Castrola Edge'a damy na takie, jak powinien niby być, więc tam sobie wlejemy. I tu, że tak powiem, bierzemy Trw na przód i zaczynamy od przodu. Jak się coś spierdoli, no to trudno, ale miejmy nadzieję, że nie. Także zaczynamy. Trochę tutaj zimno, ale jak zaczniemy się, kurwa, ruszać, to będzie ciepło. No i dobra, u mnie tutaj, że tak powiem, na razie. Tak, znalazłem, kurwa, ten podnośnik zasrany. Nie muszę chyba nikomu mówić, że żeby wymienić hamulce, to musicie ściągnąć koło. Więc ja się za to zabieram. I zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. No i tak, koło, kurwa, ściągnięte. Coś było widać, to się bokiem ustawię. No jest już tam delikatny rancik, nie ma jakiejś tragedii, ale ogólnie od środka jest strasznie zardzewiała ta, ta tarcza, więc jest do wyjebania. No, klocki też już się kończą, więc kurwa najwyższy czas. Odkręcamy to dziadostwo i zaraz zobaczymy, co z tego będzie.
No i tak, tak wygląda nowa, tak wygląda stara tarcza. Tu były chyba tylko klocki wymieniane, bo zobaczcie, tarcza w środku jest kurwa zardzewiała jak nie wiadomo co. Także do wyjebania. Nówka sztuka, wlatuje. Trochę było zabawy, żeby to ściągnąć, bo śruby nie chciały puścić, no ale to też nie jest nowe auto, nie? I tak nowsze niż zawsze miałem, no ale chuj z tym. Także zakładamy tego jego mościa. Zaraz zobaczymy jeszcze klocki, żeby kurwa pasowały, żeby nie było jaj. Także jeszcze klocki muszę otworzyć. Tutaj jeszcze druga tarcza czeka, więc, więc działamy, kurwa. No i tak, tarcza na swoim miejscu. W szóstce Golfie macie taki śmieszny patent, w sumie fajny, żeby klocki wchodziły na miejsce, to mianowicie w zacisku w środku, kurwa, nie wiem, czy to będzie widać, w środku macie takie prowadzenie, że po prostu wciskacie klocek do środka i ten, jakby te blaszki zaskakują i się wtedy klocek trzyma i, i nic nie lata, wszystko ładnie równo, jeżeli tak powiem, siedzi. Także zakładamy klocki i zobaczymy, jak to się wszystko uda poskładać, czy kurwa nie trzeba będzie jeszcze wcisnąć tego tłoczka zasranego. No i tak, i mamy kurwa założony cały komplet. Jak będziecie wkładać zewnętrzny klocek, to najlepiej nie wciskać go od środka, tylko tu z góry, żeby te dwie blaszki sobie po prostu przeskoczyły z góry, jest wtedy picobello. No i co, z tyłu dwie śruby trzeba skręcić na imbusa i zakładamy koło. Cała operacja trwała może, nie wiem, pół godziny, czterdzieści minut, pół godziny może, bo tak w sumie więcej to pierdoliłem niż robiłem, więc pół godzinki na koło. Tak jak robicie wszystkie cztery, no to macie dwie godziny roboty i, i pozamiatane. I tak, moi drodzy parafianie, jak widać na załączonym obrazku, od strony kierowcy klocek jest jakby, nie wiem, z, kurwa z czujnikiem zużycia, czy, czy o chuj chodzi. Także żebyście się nie wyjebali, bo to jest klocek na stronę kierowcy. O tym trzeba pamiętać. Ja tutaj też już koło zrzucone, jak widzicie, te tarcze to nie są kurwa pierwszej świeżości, więc one tu pewnie od nowości jeżdżą. Zaraz wypierdzielam ten te wszystkie śruby, żeby pościągać i ten, i zacisk, i, i tarczę, i będziemy widzieć, co będzie pod spodem, aczkolwiek już widzę, że jest gnój. Amortyzator też na wiosnę trzeba będzie wymienić, bo już jest zardzewiały pomału. Więc tak sobie, że tak powiem, pomalutku trzeba będzie ten samochód porobić.
Także jak widzicie, druga tarcza i klocki pozakładane. Pamiętajcie, żeby sobie tą wtyczkę wpiąć, bo potem jak już przemielicie tą wtyczkę, to już chuj z tego będzie. A ja się zabieram za tył. Przód jest ogarnięty. Widzę, że z tamtej strony była piasta wymieniana, bo tu jak widzicie ta śruba i, i cały ten kołnierz na środku widać, że jest jeszcze jakby stary. Tylko nie wiem, co za idiota wymienia kurwa piasty po jednej stronie. No ale to się już wytnie. Pozdrawiam poprzednich kurwa właścicieli niemyślących. No ale cóż. Yy, ja, że tak powiem, nie pierdolę się w tańcu, tylko wymieniam od razu całe komplety, bo to się nie ma co zastanawiać, bo to jest bezpieczeństwo, jakby nie było. I co? Ciśniemy z tyłem. No i tak, musiałem wyjechać na dwór, żeby było miejsce. Lewa strona zrobiona, zaraz zgram prawą stronę. Ale jest jedna rzecz, bez której tego się nie ogarnie. A mianowicie maszynka do wkręcania tłoczków z tyłu. Bo są niestety wkręcano, wciskane i jest lipa z miodem. No i tak jak mówiłem, z drugiej strony wam pokażę. Tu już nasi byli, jakiś kurwa wybitny mechanik to jakimiś kleszczami dokręcał, kurwa, odkręcał, czy co on tu kurwa robił. Także brawo kurwa dla wszystkich mechaników, którzy tak kurwa podchodzą do sprawy, zamiast sobie prasę kupić. Debile kurwa. I wymieniamy to dziadostwo. No i tak, troszkę się kurwa pomęczyłem, ale już jest wszystko założone, także teraz test drive. Także ja po ciężkich bojach z tymi tylnymi zaciskami sprzątam i udaję się na jazdę testową. No i miejmy nadzieję, że wszystko będzie działało. I co? Wszystkiego dobrego, łapy w górę i lecimy dalej.